Ten smartwatch to tak naprawdę ciśnieniomierz. Huawei Watch D dwa to bowiem urządzenie absolutnie unikalne na rynku. Z zewnątrz wygląda jak zwykły smart zegarek z prostokątną kopertą, sporym ekranem i ładną koronką, ale po bliższym przyjrzeniu okazuje się, że w pasku umieszczono napełniający się powietrzem mankiet, który w zestawieniu z odpowiednimi czujnikami i algorytmami jest w stanie zmierzyć ciśnienie tętnicze. Dokładnie tak jak duży, nieporęczny i mało wygodny tradycyjny ciśnieniomierz. Watch D dwa robi to na tyle dobrze, że uzyskał certyfikat urządzenia medycznego i to jest absolutny game changer dla wszystkich, którzy muszą regularnie mierzyć swoje ciśnienie, czyli tych kilku milionów ludzi w Polsce, którzy chorują na jakieś choroby układu krążenia. D dwa ma też funkcję A B P M, czyli że pomiaru w interwałach przez dwadzieścia cztery godziny, tak jak robi się to w badaniu Holtera, ale bez uciążliwego noszenia na sobie dużego aparatu przez całą dobę, czyli także w nocy. Smartwatch potrafi przygotować po zakończonym cyklu raport z takiego badania i co ciekawe, mój osobisty kardiolog powiedział, że on ma sens i rzeczywiście może być pomocny. Watch D dwa to także około pięć sześć dni pracy na jednym ładowaniu, E K G, stały pomiar pulsu, wykrywanie sztywności żył, pulsoksymetr, monitoring snu, a nawet cyklu miesiączkowego u kobiet oraz w zasadzie wszystkie standardowe smart zegarkowe funkcje. Sprzęt kosztuje obecnie tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i myślę, że jest dobrym pomysłem na prezent. Pamiętajcie jednak, żaden smartwatch nie zastąpi wizyt u lekarza i regularnego badania się. Huawei Watch D dwa może tylko w tym pomóc.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.